Cześć wszystkim, witam serdecznie w Tajemnicach Kryptowalut. Słuchajcie, dzisiaj jest odcinek specjalny, bo moim gościem jest Julian Crypto. Dzisiaj będziemy rozmawiać trochę o historii Juliana w krypto, jak to się zaczęło oraz o narzędziu MaxData App, narzędziu do analiz on-chain. Przeprowadzimy dla Was też taką analizę on-chain na żywo. Jeżeli to, co robię, Tobie się podoba, zostaw łapeczkę w górę, zostaw pozytywny komentarz pod filmem, suba i dzwoneczek, a my przechodzimy do chwili ogłoszeń i do odcinka. Zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice Kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Cześć wszystkim, witam na kanale Tajemnice Kryptowalut.
Czekaj.
Ze mną jest dzisiaj gość specjalny Julian Crypto.
Siemaneczko, cześć.
Będziemy dzisiaj mówić właśnie troszeczkę na temat historii Juliana, bo myślę, że jest ona niezwykle ciekawa. Pokażemy też Wam narzędzie MaxData App oraz omówimy sobie na żywo sytuację, którą aktualnie mamy na rynku, także myślę, że będzie mega, mega ciekawie. Dobra, to zacznijmy może od Twojej historii, Julian. W ogóle od kiedy jesteś na rynku krypto, skąd tutaj się wziąłeś, skąd pomysł w ogóle na Twój kanał, bo też Twój kanał śledzę nie od wczoraj i też wyróżniasz się swoim contentem, więc dlatego też chciałem Ciebie tutaj zaprosić, żebyś poopowiadał.
Tak? Czym się wyróżniam, powiedz mi, bo jestem ciekawy, bo ja nie oglądam innych twórców. Mam nadzieję, że na pozytyw.
A, okej. Wiesz co, tak, pozytywnie jak najbardziej. Przede wszystkim dlatego, że robisz analizy on-chain poprzez MaxDatę, poprzez to też, że Twoje filmy są, bym powiedział, troszeczkę inaczej montowane, nawet inaczej niż mój, bo są bardziej płynne. Widać, że dużo pracy też na to poświęcasz. Ja wiem, ile czasu czasami schodzi na montażu filmów, a uważam, że Twoje też są też bardzo takie dynamiczne, te przejścia są, dlatego właśnie uważam, że się tym wyróżniasz, nie? To przykuwa uwagę, bynajmniej moją, nie?
Okej. Mhm. No to miło, dzięki. To rzeczywiście trochę trwa. Uważam, że jeżeli wiesz, mój film ma obejrzeć na przykład 3-4 tysiące osób, to ja to przeliczam na sekundy dla każdego użytkownika, dla każdego widza. Jeżeli przykładowo obejrzy mnie 4000 osób, no to każda sekunda jest mnożona razy 4000. W związku z tym staramy się te filmy zrobić jak najbardziej skondensowane, tak żeby najmniej tracić czas moich widzów, a najbardziej dać im wartość w tym czasie.
Tak to wygląda. A pytałeś się mnie o historię, czy
Tak, o Twoją historię, skąd się wziąłeś na rynku krypto, skąd pomysł właśnie na odpalenie tego kanału, tak?
jak zacząłem z kanałem?
Skąd pomysł na MaxDatę, do której za chwilę przejdziemy. Jakbyś mógł coś o sobie poopowiadać, bo też wiem, że jesteś bardzo długo na rynku.
To znaczy pomysł w ogóle na krypto skąd się wziął, to nie był pomysł od 2017 roku, tylko już od 2013 roku, a wtedy miałem bardzo taką ciekawą poradę inwestycyjną, w cudzysłowie oczywiście, od mojego kolegi, który był traderem profesjonalnym i ja się go zapytałem, mówię, słuchaj Tomek, co ty sądzisz na temat Bitcoina? Może warto w to zainwestować, może warto to kupić, a Bitcoin wtedy kosztował akurat $1000. No i on powiedział mi, że nie, to nie, raczej nie, bo on się na tym nie zna i on nie inwestuje w rzeczy, na których się zna i w ogóle nie wie, jak to działa. No i finalnie wtedy tego Bitcoina nie kupiłem, tylko się temu rynkowi gdzieś tam przyglądałem. Dopiero swoją przygodę tak na full zacząłem w 2017 roku. No i od tamtego czasu jestem w rynku bardzo regularnie, od 2020 roku codziennie. I uważam, że Bitcoin jest po prostu przyszłością. To jest rozwiązanie technologiczne, które daje ogromne możliwości, ogromną oszczędność dla systemu pieniężnego i dlatego uważam, że to się będzie rozwijało. Więc tutaj to jest technologia, podobnie jak AI, jak sztuczna inteligencja. Moim zdaniem warto wchodzić w rynki, w branże, które się i tak będą rozwijać. I tak ludzie będą w te branże chcieć inwestować swój czas i swoje siły po to, żeby coś stworzyć, wykreować. Więc tutaj jest po prostu duże pole do popisu przez najbliższe lata, tak uważam.
Okej, a powiedz mi, ty jesteś bardziej Bitcoin maksymalist, czy Ethera i Alty gdzieś tam również interesujesz się tym, skupujesz, jak to u Ciebie wygląda?
No, musimy sobie zadać pytanie generalnie, dlaczego ludzie przychodzą do rynku kryptowalut, dlaczego ludzie przychodzą do Bitcoina. Bitcoin różni się od dolara właśnie tym poziomem inflacji, gdzie w Bitcoinie ten poziom inflacji jest na poziomie minimalnym, teraz będzie mniej niż 1% od halvingu, realny poziom inflacji. Natomiast w przypadku dolara to jest 3% teraz, ale by było kilkanaście procent albo 8%, kilkanaście procent w przypadku złotówki. I my z tych walut fiducjarnych ludzie chcą uciekać i wchodzą w rynek Bitcoina i przy okazji również wchodzą w rynek altcoinów. No a altcoiny w większości przypadków, w znacznej większości to są shitcoiny, mimo że większość się również bardzo ładnie nazywa i mają ogromną inflację, dużo większą niż złotówka.
To prawda.
Więc uważam, że ludzie przesadzają, jeżeli chodzi o altcoiny i generalnie społeczność Zapomina w pewnym momencie jakby o meritum tego, czym jest rynek kryptowalut, skąd to się wzięło. Że to jest ta decentralizacja, to bezpieczeństwo, ta bardzo dobra tokenomia bitcoina, której większość altcoinów po prostu nie ma. Oczywiście są projekty technologiczne, ciekawe, z dobrą tokenomią. I jeżeli ja szukam altcoinów, to przede wszystkim obserwuję ich tokenomię w pierwszej kolejności, dystrybucję, portfele, decentralizację, inflacyjność, podaż tokenów i oczywiście ich popyt ewentualny, który może być na te tokeny. No ale musi być, to nie może być tylko hype, to nie może być tylko ładna nazwa, ale to musi być dobrze skonstruowana tokenomia i rzeczywiście użyteczność danego tokena, a nie tylko nazwa.
Okej, super. Fajna odpowiedź. Powiedz mi, dobra, czy możemy przejść teraz do MaxDaty? W ogóle skąd pomysł narodził się na stworzenie narzędzia on-chain? I czym w ogóle ono się wyróżnia też na tle innych narzędzi, bo tego jest troszeczkę dużo.
Co to są dane on-chain? Od tego zacznijmy. Dane on-chain to są dane, które mogą dopiero ewentualnie wpłynąć na cenę bitcoina albo dane giełdowe, na przykład funding rates, czyli stopy finansowania na giełdach. Jakby problem polega na tym, na chwilę obecną, u większości analityków i traderów, tak jak obserwuję to i obserwowałem od początku, że mając cenę bitcoina, tylko i wyłącznie cenę bitcoina, starają się z tej ceny wyciągać różnego rodzaju indykatory, czyli wskaźniki RSI, Stoch RSI, MACD i masę innych, które jednak jeżeli zdamy sobie sprawę, jak są liczone, to one są wszystkie liczone na podstawie poprzednich świec historycznych ceny bitcoina, ewentualnie czasami jeszcze dodatkowo wolumenu. Natomiast przede wszystkim one są w oparciu o cenę bitcoina i to jest problem moim zdaniem znacznej większości rynku i traderów, ponieważ na giełdach jest cała masa wskaźników w oparciu o cenę danego aktywa, danego towaru. Natomiast dane on-chain to jest coś zupełnie innego niż wskaźniki, dane. Czyli dane to są informacje, co dzieje się na sieci, zanim jeszcze być może to zdarzenie wpłynie na cenę towaru. Można to porównać do na przykład portu i statków w porcie, które wpływają do portu i z daleka widzisz, że wpływa do portu, płynie już do portu statek z towarem. Jesteś w stanie odczytać na tym okręcie czy na tym statku, co to jest za towar i stwierdzić, jaki towar za chwilę będzie w porcie dużo, dużo niższy, dużo, dużo niższej cenie, ponieważ za chwilę do portu właśnie trafi cała masa tego towaru. I obserwując na przykład dane on-chain, jesteśmy w stanie obserwować przepływy pomiędzy giełdami i obserwować wpływy bitcoinów na giełdy i ewentualnie zareagować i sprzedać przykładowo część swojej pozycji, zanim ktoś inny dokona takiej sprzedaży. Czy na przykład kasa, stablecoiny, które wpływają na giełdy. Tak samo jak z tym statkiem, który przypływa do portu, jesteśmy w stanie zaobserwować moment, w którym ktoś przelewa kapitał na giełdy i ewentualnie zareagować, zanim ten ktoś, ten wieloryb, kupi bardzo dużą część bitcoina. Czy na przykład ludzie, którzy trzymają bitcoina długo, czyli długoterminowi inwestorzy. To są ludzie, którzy mają duże doświadczenie na rynku, a w związku z tym, że mają duże doświadczenie, bo długo trzymają bitcoina, mają te emocje bardziej opanowane i bardziej się znają na rzeczy. W związku z tym, jeżeli nagle widzimy duże wyprzedaże ze strony ludzi doświadczonych, a przy okazji cena jest stosunkowo wysoko, to również jest to pewnego rodzaju informacja, co może się wydarzyć. I to są właśnie dane on-chain. Ja rozróżnię od razu dane i metryki, to dam tutaj znak równości, dane i metryki, a wskaźniki to jest coś innego. Wskaźniki są wyliczane na podstawie danych. Przykładowo RSI jest liczony na podstawie X świec z przeszłości, według konkretnego wzoru. Podobnie MACD, podobnie średnia krocząca, wykładnicza średnia krocząca i tak dalej. To są wskaźniki na podstawie danych. Natomiast dane, przykładowo funding rates, są niezależne od ceny i dlatego one mają rzeczywiście prawo wpływać na tę cenę. Przykładowo funding rates. Moim zdaniem to jest jeden z ciekawszych rodzajów danych, który pokazuje nam, jak bardzo są optymistycznie albo pesymistycznie nastawieni traderzy na rynkach. Czy obstawiają shorty?
Czyli można powiedzieć, że to mierzy sentyment, nie? Dla osób tak niewtajemniczonych.
Jeszcze raz poproszę.
Ale można powiedzieć, że funding rates mierzą sentyment.
Dokładnie. Jeżeli wszyscy uważają, że będzie spadać, to co wszyscy już zrobili?
No sprzedali.
Sprzedali. Jeżeli wszyscy sprzedali, to czy ktoś dalej będzie w stanie sprzedać?
No raczej nie, więc mamy teoretycznie dołek.
Nie mają towaru, prawda? Już wszystko sprzedali. W związku z tym, jeżeli ten towar coś ze sobą wnosi, a Bitcoin wnosi i wszyscy już sprzedali, to czy cena jest w stanie bardziej spadać? No ciężko. Nie wiadomo jak. Ktoś by musiał to sprzedać dalej, ale skoro wszyscy już sprzedali, to nie da rady. A jeżeli wszyscy już kupili,
No to przychodzi korekta, wiadomo.
to co wtedy? No właśnie, no bo wszyscy już kupili, tak? Nie ma już tego parcia, nie ma tej siły do tego, żeby tę cenę spompować wyżej. I teraz Ja na początku,
A jeszcze jakbyś mógł, przepraszam, że ci przerwę, bo to jest dosyć istotne, jakbyś mógł pokazać na MaxDacie, jak ten chart, który teraz masz pokazany, jakby załadować po zalogowaniu do aplikacji?
akurat to jest mój prywatny, więc tego nie załadujesz, ale otworzę nowe okno i go stworzę teraz.
A, okej, właśnie. Okej. Bo to jest też dosyć istotne. Myślę, że dużo ludzi nas oglądających używa MaxDaty i myślę, że to jest dosyć, dosyć ważne, nie?
Więc pierwsza sprawa, wchodzimy na prowykresy. Zmieniamy język na polski od razu, bo jesteśmy w Polsce. Wchodzimy na prowykresy i klikamy ładowanie chartsów. Po środku mamy ładowanie chartsów, jest tu wiele różnych już gotowych, stworzonych przez zespół MaxDaty wykresów.
Tak, no.
Można z nich korzystać, ale można też stworzyć je po swojemu. Też od razu dodam, na przykład można kopiować te niektóre wykresy. Jeżeli się nam podoba jakiś wykres, można kliknąć Ctrl C. Teraz można sobie stworzyć nowy charts, wpisać Ctrl V, już mamy załadowany.
O, to jest super, no.
Natomiast jak stworzyć coś takiego? Dodaję porównaj i dodaję dodatkową metrykę, która mnie interesuje. I na przykład niech to będzie CBR. Mam w tym momencie taki symbol. Przenoszę to do nowego okna poniżej. Teraz mogę to zmienić wygląd tego oczywiście, tak żeby to mi odpowiadało, bo teraz już zwróć uwagę, są takie momenty na tej metryce, które mają takie niskie bardzo wybicia w dół. Zwróć uwagę, jak to koreluje z ceną przeważnie. Te niskie wybicia i co się dzieje wtedy z ceną. To teraz Tobie pokażę to trochę wyraźniej. Linia bazowa i zmienię ten kolor na taki mój wcześniejszy. OK. I ta metryka konkretnie pokazuje stopień nasilenia zakupów na giełdzie Binance względem giełdy Coinbase. To jest bardzo ciekawe.
Czyli to CBR, czyli Coinbase Binance Ratio, tak mógłbym to przetłumaczyć?
I teraz dokładnie tak. Zresztą jak nie wiesz, co znaczy jakaś metryka, to po prawej stronie na dole wpisujesz centrum pomocy, wpisujesz CBR i masz już całą definicję oraz instrukcję na ten temat.
Okej, super. Świetnie, rewelacja.
Więc dodajmy jeszcze dodatkowo wskaźnik. Może nas interesować przykładowo RSI na Bitcoinie.
Tutaj zaznaczam, że MaxData, tak jak pewnie już zauważyliście, pokrywa się w pewien sposób z TradingView, ale rzeczy, które są w MaxDacie, nie są w TradingView, no bo siłą rzeczy nie mogą być, tak? Chociażby CBR, no bo tu chodzi o inflow, więc jak?
Następnie mamy RSI. No i RSI akurat na tamtym wykresie miałem długości 30.
Standardowo jest 14, więc no i wygląda to tak. No i teraz najciekawsza sytuacja, o co w tym wszystkim chodzi, bo oczywiście można to śledzić ręcznie i na chwilę obecną jeszcze trzeba to śledzić ręcznie, ale jeżeli ty na przykład byłbyś zainteresowany tym, żeby mieć takie powiadomienia z automatu, to za kilka dni lub tygodni będziesz mieć możliwość stworzenia przykładowo takiego alertu. Zobacz. Interesuje Cię założenie, interesuje Cię otrzymanie alertu w momencie, gdy metryka CBR jest powyżej jakiegoś określonego poziomu, na przykład takiego, oraz RSI może być nawet na tym samym interwale, jest powyżej też jakiegoś poziomu. Co wtedy robisz? Robisz wtedy coś bardzo, bardzo prostego. Na początku dodajesz alert na CBR, klikasz wartość większa niż ta, którą wybrałeś, może być na interwale jednogodzinowym, wyłączasz powiadomienia, co ciekawe, zapisujesz. Dodatkowo tworzysz kolejny alert na RSI Bitcoina. Tutaj stwórzmy sobie na 14, OK, na coświecowym. I RSI Bitcoina interesuje nas powyżej też jakiegoś określonego poziomu. Niech to będzie 60. Wartość, interwał jednogodzinowy, przecięcie, OK. Ale tutaj mamy Bitcoin RSI większe niż 60. OK, niech będzie. Zapisz. I teraz te dwa alerty łączę w jedno, tak żeby otrzymywać alert tylko wtedy, gdy w jednym momencie będą spełnione dwa warunki, mianowicie CBR wysoko oraz RSI również wysoko. Klikam po prawej, stwórz ProAlert, dodaj warunek, który musi być spełniony, wybieram dwa ostatnie, które stworzyłem. Fajnie. A następnie tworzę ProAlert.
Ciekawa funkcja.
OK, ProAlert już teraz jest stworzony, ale teraz jeszcze chcę się dowiedzieć, czy to na pewno w ogóle ma sens, co ja teraz zrobiłem. Bo jedno jest, że ja mogę na wykresie widzieć i mnie się może wydawać, że po takiej sytuacji cena powinna spadać, a druga sprawa to jest, że ja powinienem to faktycznie policzyć i przebadać na jakimś oknie czasowym, czy rzeczywiście tak było historycznie. Więc co można zrobić w takiej sytuacji, żeby się dowiedzieć? No i również jest na to możliwość. Otóż można zrobić backtest. Automatycznie, bardzo szybko.
Klikamy na backtest. Dwa warunki, które tutaj muszą być uwzględnione, tylko to musi być tak ten. Interwał, który nas interesuje, możemy wybrać, okno czasowe. Ale ja widzę akurat tutaj jeszcze coś mam teraz z systemem, także będziesz mógł to wyciąć, bo to jest jeszcze właśnie w toku.
Spoko, no.
Więc o backtestach po prostu nie powiemy na razie.
Okej.
No i dzięki temu, że możemy skombinować, połączyć dwa alerty w jedno, to możemy otrzymać właśnie alert wtedy, gdy jeden wskaźnik oraz metryka jest wysoko lub kiedy metryka oraz wskaźnik jest nisko i dzięki temu dużo efektywniej podchodzić do rynku.
Okej, to jest generalnie mega, mega istotne.
A to się wzięło, ten pomysł na to się wziął, bo nie wiem, czy ty też miałeś taki moment w spekulacji i tradingu, że przychodziło do ciebie na przykład po 20, 30, 40 alertów dziennie, powiadomień i w pewnym momencie zacząłeś je po prostu ignorować, bo było ich za dużo.
Tak, to prawda, to prawda.
No właśnie. Ten system pomaga na to, żeby tych alertów było mało, ale żeby były efektywniejsze.
A powiedz mi, dobra, powiedz mi tak, czy jesteś w stanie teraz przeprowadzić taką delikatną analizę tego, co mamy obecnie na rynku? Oczywiście ten kanał jest dla widzów świadomych, także to wiadomo, że to nie są porady inwestycyjne, tylko tak po prostu, co ty widzisz na chwilę obecną, nie? Bo ja osobiście czekam na małą korektę, zobaczymy, czy ona nadejdzie.
Okej. Dodam tylko, że ja nie analizuję, nie staram się przewidywać czy analizować zbyt daleko w przyszłość, tylko analizuję to, co widzę. Czasami są momenty, w których nie widzę nic, ale to, co widziałem ostatnio, to były wzrosty w rezerwie bitcoinów na giełdach, czyli napłynęło trochę kapitału na giełdę, ale to nie był kapitał, który mógłby kupić bitcoina, tylko był to kapitał, który mógłby być sprzedany. I tutaj właśnie mamy ten napływ bitcoinów na giełdy, który tutaj widzimy. Ja kilka dni temu wyliczałem, jaki jest prawdopodobny zjazd cenowy po takim napływie bitcoinów. Wtedy według moich analiz prawdopodobny spadek cenowy wahał się od około 2,5% do około 5,5% w przeciągu kilkunastu godzin. Kilkanaście godzin już minęło, także spadki się jeszcze nie rozpoczęły aż takie duże. I na podstawie poprzednich wzrostów rezerwy bitcoina byłem w stanie policzyć, o ile średnio spadała cena po danym wzroście. I na podstawie tego, że wiemy, ile teraz bitcoinów napłynęło na giełdy, jesteśmy również w stanie policzyć z jakąś odrobiną prawdopodobieństwa, o ile ta cena może odreagować, czyli może spaść, jeżeli te bitcoiny miałyby być sprzedane. Oczywiście nikt tego nie zagwarantuje nam, że one będą sprzedane, no niemniej jednak, jeżeli ktoś przelewa bitcoiny na giełdy, to jest duża, duża szansa, że rzeczywiście je sprzeda, a w związku z tym ta cena może spaść. Akurat wtedy policzyłem spadek na poziomie od 2,5 do około 5,5%.
No zatem jeszcze jakieś 2% w dół teoretycznie mamy, ale czy dalej będziemy odreagowywać tamte poprzednie wzrosty? Ja staram się tego nie analizować, tak jak powiedziałem wcześniej, za bardzo w przód, tylko jeżeli jakaś konkretna metryka wybije u mnie jakiś konkretny poziom, który jest ryzykowny, to wtedy dopiero reaguję. Nie staram się reagować na zaś. Czyli nie podchodzę tutaj typowo technicznie do analizy, ale obserwuję to, co się dzieje na rynku.
Jasne, jasne, rozumiem. Fajnie. No to tutaj jakby obydwaj nastawiamy się na korektę. Zobaczymy, czy ona nadejdzie, mniejsza lub większa. Aczkolwiek nie wiem jak ty, ale ja osobiście jestem już raczej up only z małymi turbulencjami po drodze, nie? Albo większymi turbulencjami.
Wiesz, ja ci powiem, zadajmy sobie teraz pytanie. Kiedy rynek będzie najbardziej up only? Jak twoim zdaniem to będzie wyglądać?
W okolicy ETF-u, w okolicy halvingu.
No właśnie, no o tym rozmawialiśmy, tak? My teraz rozmawiamy o ETF-ie, wydarzenie, które będzie prawdopodobnie za kilka miesięcy, za miesiąc, za 2 miesiące. Rozmawiamy o halvingu, o wydarzeniu, które będzie za 5 miesięcy. Rozmawiamy o luzowaniach w Stanach Zjednoczonych, też będą być może za 5, za 6 miesięcy. My już teraz o tym myślimy, bo my analizujemy rynek regularnie. Ale ludzie, którzy będą za pół roku słyszeć o ETF-ach na Bitcoinie, to znaczna część tych ludzi usłyszy o ETF-ach na Bitcoinie z mainstreamu.
Zgadza się.
I to będzie ogromna, być może ja tak obstawiam, to będzie ogromna nagonka na Bitcoina właśnie w momencie ETF-ów, w momencie halvingu, w momencie luzowania.
Też może być tak, że w momencie samego ogłoszenia ETF-u może być jakiś nawet większy sell the news, a potem po prostu kilka, bo też te firmy potrzebują kilka miesięcy, żeby obdzwonić swoich klientów, żeby ten kapitał przyprowadzić, bo to jest po prostu normalna sprzedaż produktu finansowego wtedy.
Ogromna nagonka. Tak. Tak.
I to potrwa, ale ten kapitał będzie znaczący, nie?
Ale to właśnie do tego dążymy.
Który powinien przypłynąć.
No właśnie do tego dążymy. Kiedy będzie największa nagonka? Największa nagonka będzie w momencie samych ETF-ów. No to pytanie właśnie, czy to nie będzie najlepszy moment do sprzedania.
No właśnie, moim zdaniem chwilowo tak, ale no zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, nie?
Już się nie mogę tego doczekać, bo zwróć uwagę, każdy wcześniejszy znaczący szczyt Bitcoina pokrywał się z bardzo ważnym wydarzeniem.
To prawda, to prawda.
Mieliśmy rok 2021, to był Coinbase IPO, czyli ogromny hype.
Pamiętam to. Tak, to było okolice kwietnia chyba, nie?
Ogromny hype.
Coś takiego.
Pamiętam, że jakoś na wiosnę.
Tak, kwiecień dokładnie, 2021.
No, dokładnie.
Mieliśmy rok 2017, 17 grudnia, Bitcoin Futures na Chicago Mercantile Exchange. Ogromny hype. W momencie szczytu bardzo, bardzo ważne wydarzenie. Akurat rok 2025 to tam było odwrotnie, bo wtedy Chiny zdelegalizowały transakcje kryptowalutowe dla banków.
25?
2013, przepraszam.
Okej.
Chiny zdelegalizowały transakcje dla banków. No ale albo są to bardzo, bardzo pozytywne wydarzenia, albo negatywne, natomiast zawsze jest jakieś wydarzenie. Przeważnie jest to jakieś wydarzenie, które zmienia bieg i kierunek.
Czyli chcesz powiedzieć, że lokalny top może być wywołany samym zatwierdzeniem ETF-u, tak?
Nie zdziwiłbym się.
Okej. Ja tu zgadzam się z tą teorią.
W ogóle bym się nie zdziwił. Przypomnij sobie Salwador. Akceptacja bitcoina w Salwadorze.
Mhm.
To był szczyt. I zaraz potem, dzień potem bitcoin zaczął spadać. Później FUD, Chiny zbanowały bitcoina już finalnie. Kolejny szczyt tuż przed zjazdem, bardzo dobry moment na sprzedaż. Kolejne państwo legalizujące bitcoina, Republika Środkowej Afryki, kwiecień 2022. Więc to jest ciekawe rozgrywać wydarzenia, ale teraz Bitcoin jest tutaj bardzo ciekawym aktywem również z innej perspektywy, ponieważ on napędza altcoiny. Jeżeli mamy wahanie na Bitcoinie rzędu 5%, to na altcoinach to są przeważnie 2 albo 3 razy większe. I to jest ciekawe. Dlatego tutaj moim zdaniem tak istotne jest obserwowanie tych nawet niewielkich drgań Bitcoina, ponieważ jeżeli ktoś przechowuje altcoiny, to dla niego to są naprawdę duże już różnice w cenie.
To prawda, to prawda. Okej, chyba będziemy kończyć. Wyszło nam około tam dwudziestu kilku minut. Także co, Julian? Dziękuję Tobie za wizytę tutaj na moim kanale. Linki do oczywiście mediów społecznościowych Juliana macie w opisie tego filmu. I co? Widzimy się z moimi widzami pewnie w najbliższym odcinku. Dajcie znać, jak ta rozmowa się spodobała, czy używacie MaxData, co myślicie o nadchodzących ETF-ach na Bitcoinie. A my się z Wami żegnamy. Trzymajcie się. Cześć.
Dzięki wielkie, hej.